Dlaczego Google Analytics faworyzuje Google Ads, a olewa Facebooka? Dlaczego Twoja analityka nie przedstawia w 100% poprawnych danych i jak w ogóle działa analityka internetowa? Cześć, cześć, z tej strony Patryk z Artystów Reklamy i w tym materiale zajmiemy się tematyką analityki, dlaczego jest niedokładna, dlaczego i w ogóle skąd wynikają różnice w raportach, że Facebook ciągnie wartość konwersji w swoją stronę, Google Adsy w swoją i to też się nie pokrywa z Google Analytics, niby właściciel ten sam, ale się nie pokrywa. Czemu? Co z tymi brakującymi konwersjami, gdzie one w ogóle są, jak je znaleźć, czy się je w ogóle da znaleźć. No i pokażę Ci takie najczęstsze problemy z analityką, z jakimi się spotykamy. No i postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy można je ograniczyć i pokazać jakieś sposoby, które w tym pomogą. Zacznijmy od tego, jak działa analityka internetowa. No i w dużym skrócie i uproszczeniu działa to tak, że instalujesz sobie kod na stronie, jakiś kod analityczny. Ten kod zbiera dane z Twojego sklepu, Twojej strony internetowej i wysyła te dane do systemu. Jeśli jesteś czujny, to już widzisz, co jest nie tak w tym systemie. Ale no, nie będę teraz zdradzał więcej szczegółów, wrócę do tego później, więc myślę, że warto oglądać dalej. Mamy różne sposoby integracji i różne sposoby instalacji kodów śledzących. Dwa takie najpopularniejsze, z którymi się spotykam, to są po pierwsze przez różnego rodzaju aplikacje dedykowane i wiele systemów posiada takie aplikacje, czy to WordPress, Shoper, czy Presta, czy w zasadzie każdy większy system posiada jakąś apkę, która pomaga w konfiguracji tego typu kodów śledzących. Oczywiście wymaga to zawsze dostępu do strony, instalowania modułów. Czasem te moduły są płatne, czasem nie. Czasem wymaga to jeszcze jakiejś dodatkowej specjalistycznej wiedzy, czasem nie. I to jest sposób numer jeden, on jest też w porządku. Sposób numer dwa, z którego my najczęściej korzystamy, to jest Google Tag Manager i instalacja jednego kodu Google Tag Managera i konfiguracja już wszystkich kodów śledzących, wszystkich tak zwanych eventów, zdarzeń, tego co się dzieje, co mierzymy, bezpośrednio już po stronie samego narzędzia Google Tag Managera. No, wymaga to trochę bardziej specjalistycznej wiedzy, jest trochę więcej niż po prostu wklejenie kodu czy zainstalowanie apki, wklejenie jednego kodu do wewnątrz. Ale to jest też sposób, tak jak mówię, z którego korzystamy, bo ten sposób umożliwia mierzenie troszeczkę większej ilości zdarzeń niż zwykła taka konfiguracja przez apkę.
Myślę, że płynnie możemy przejść do tego, co blokuje analitykę i co powoduje największe problemy. Po pierwsze, są to różnego rodzaju adblockery, blokady przeglądarek, systemów i generalnie różnego rodzaju inne ograniczenia systemowe, bo no, popularne adblocki po prostu nie wczytują skryptów śledzących Facebooka, Google'a, Google Adsów, Analyticsów i tak dalej, więc z racji tego, jak się skrypt nie wczyta, to nie jesteśmy w stanie nic z tym w zasadzie zrobić. Znaczy jesteśmy w stanie, ale o tym później. Nic konkretnego tutaj nie zrobimy, po prostu nie mamy tych danych. Są też przeglądarki, które mocniej dbają o ochronę danych i same blokują pewne skrypty śledzące, ale też jakiś czas temu, nie pamiętam, dwa, może więcej lat temu, była taka sprawa, że no, Apple wprowadził znacznie większą ochronę danych swoich użytkowników i dane użytkowników, którzy korzystają z iOS-a, po prostu wyparowały i niemniej też jest to coś, co nam bardzo mocno ogranicza śledzenie konwersji ze strony internetowej. A warto zaznaczyć, że u niektórych klientów, których my prowadzimy, ruch z telefonów, urządzeń mobilnych dochodzi do 90% nawet. Kolejny temat to jest Consent Mode, czyli no z perspektywy użytkownika jest to bardziej zaawansowany banner cookie na stronie. Z perspektywy naszej jako reklamodawców, przedsiębiorców jest to baner, który umożliwia konfigurację zgód i ta konfiguracja i odrzucenie wszystkich zgód no, musi być przestrzegane, czyli to też blokuje pewne kody śledzące. I więc jeśli użytkownik nie zgodzi się na śledzenie, to go nie śledzimy. Jeśli się zgodzi, to go śledzimy, ale też ten consent mode może być wdrożony niepoprawnie i wtedy na przykład żadnych danych nie jesteśmy w stanie zbierać, niezależnie czy użytkownik wyraził czy nie wyraził zgody, bo są też takie wdrożenia, które tak jakby z automatu sprawiają, że nic się z tym nie da zrobić, trzeba całe wdrożenie poprawiać i to też jest coś, co blokuje te dane. Może się też pojawić problem taki typowo techniczny, czyli no, skrypty ładują się za wolno. Strona w ogóle za wolno się ładuje, a na przykład Google Tag Manager odpala się za późno, użytkownik zdąży w tym czasie przejść gdzieś, zamknąć stronę, no i generalnie jakieś tam kwestie, problemy techniczne występują, co sprawia, że ten Google Tag Manager odpala się w złym momencie, kody śledzące się odpalają za późno i generalnie to też robi problem we wdrożeniu danych, no bo po prostu system już sobie tego tam nie nadrobił.
Na początku tego materiału mówiłem, że jeśli jesteś czujny, to pewnie wiesz, co w tej zaprezentowanej przeze mnie konfiguracji jest nie tak <laughs> i co nie działa. No i teraz myślę, że możemy do tego już wrócić, bowiem Google Analytics mierzy konwersje związane z ruchem na stronie internetowej. A jak ktoś na przykład pół roku śledzi Cię w mediach społecznościowych, reaguje na posty, przychodzi na webinary, generalnie jest tam aktywny, te media społecznościowe budują zaufanie tego użytkownika do Twojej marki, wzbudzają w nim potrzebę, przekonują, że to od Ciebie warto kupić i tak dalej, i tak dalej. A potem ten użytkownik nie kliknie w żadną reklamę w mediach społecznościowych, tylko sobie zgoogluje Twoją ofertę i kliknie w Google'a i wejdzie na stronę internetową. I coś sprawi, że ten klient uzna, to jest ten moment, w którym ja kupuję, ja biorę ten produkt. To system reklamowy, to Google Analytics przypisze konwersję sobie. Znaczy sobie, Google Adsom i Google Adsy też sobie przypiszą konwersję. A powiedzmy sobie tak szczerze, co w takiej sytuacji tak naprawdę spowodowało, że ten klient kupił? Jakbyśmy mieli sobie określić, co miało największy wpływ na tego klienta, co sprawiło, co go przekonało do tego zakupu, to bardziej postawilibyśmy na Facebooka czy na Google'a? Odpowiedź nie jest taka prosta, bo ja bym nie postawił na żaden z tych systemów w 100%. Ta odpowiedź jest jakimś ułamkiem, jakimś procentem pomiędzy jednym systemem a drugim. I no, prawda jest taka, że mądre firmy wiedzą, że marketing jest wielokanałowy i on przenika się w różnych systemach reklamowych i często jest tak, że użytkownik gdzieś nas poznaje, gdzieś indziej się edukuje, potem tam, gdzie nas poznał, jeszcze się edukuje, zdobywa jeszcze jakieś materiały, jeszcze jakieś informacje o firmie, marce, o produkcie, a potem na przykład idzie do Google'a i tam dokonuje konwersji. To jest bardzo częsty kanał, zresztą mieliśmy takie przypadki, o tym na końcu już jeszcze będę opowiadał. Będąc przy tematyce mierzenia konwersji, nie można pominąć tematu atrybucji i okna konwersji. I teraz to może brzmieć trochę dziko, zdaję sobie z tego sprawę, ale rozłóżmy to na czynniki pierwsze, jak to działa. Atrybucja to jest taki sposób, w jaki system reklamowy liczy konwersję. I dla uproszczenia, bo tych modeli atrybucji jest naprawdę dużo, atrybucja polegająca na ostatnim kliknięciu oznacza, że jeśli ktoś kliknął w reklamy kolejno, reklamę numer 1, reklamę numer 2, reklamę numer 3 i tak się stało, że Po tej reklamie numer 3 dokonał zakupu, no to konwersja zostanie przypisana do reklamy numer 3. I tutaj wchodzi też parametr okna konwersji, bo ten czas płynie i to też powinniśmy sobie uwzględnić. W większości branż użytkownicy nie kupują od razu. Często jest tak, że potrzebują tych punktów styku z naszą marką znacznie, znacznie więcej. Tam czas sobie płynie, oni robią różne aktywności i tak dalej, i tak dalej, więc to zagadnienie pokrywa nam okno konwersji. I na przykład, gdy mamy 30-dniowe okno konwersji po kliknięciu, oznacza to, że jak użytkownik kliknął w reklamę 2 tygodnie temu, a dziś kupił, to system ten odpowiedzialny za tę reklamę przypisze konwersję do siebie, do tej konkretnej reklamy. I skoro już wiemy, jak działa atrybucja i wiemy, jak działa okno konwersji, to jak to wygląda w różnych systemach reklamowych? Te modele atrybucji w różnych systemach reklamowych wyglądają po prostu różnie. Meta Ads przypisuje konwersję do reklamy domyślnie na podstawie 7-dniowego kliknięcia i jednodniowego wyświetlenia. Co oznacza, że jak w ciągu ostatniego tygodnia kliknąłem w jakąś reklamę, a dzisiaj kupiłem, to zostanę przypisany ta moja konwersja zostanie przypisana do tej reklamy. Jak dzisiaj obejrzałem tę reklamę i powiedzmy w ciągu tych 24 godzin dokonam konwersji, to też zostanę do tej reklamy przypisany. Ale to jeszcze nic, <laughs> bo domyślne ustawienia Google Analytics to jest 90 dni po kliknięciu i 3 dni po wyświetleniu reklamy. To jest wielokrotnie większym oknem niż okno w Facebooku. Wobec tego ten Google Analytics będzie zbierał znacznie z szerszego, większego okresu dane i stąd też wynikają różnego rodzaju zaburzenia. Więc na przykład, jeśli ja dzisiaj przeskroluję sobie Face'a i zauważę jakąś fajną reklamę, która mnie zainteresuje, po czym no nie kliknę w nią, po prostu przeskroluję, zobaczę. Pojutrze sobie wejdę na stronę internetową, po prostu z Google'a wpiszę nazwę tego produktu, zgoogluję i wejdę i dokonam zakupu, to Google Analytics uzna, że ja jakby całą zasługę przypiszę no w tym wypadku organicznemu wyszukiwaniu, a nie Facebookowi, gdzie widziałem tę reklamę jako pierwszą, jako wcześniejszą. I tu znowu pojawia się pytanie, co tak naprawdę miało większy udział? I moim zdaniem znowu odpowiedź jest jakoś podzielona, no bo w pewnym sensie pierwszy raz zobaczyłem tę reklamę w mediach społecznościowych, ale no to organik w tym wypadku sprawił, że dokonałem tego zakupu. Tak więc ta zasługa tutaj też jest współdzielona. Skoro już wiesz to wszystko o oknie atrybucji, samej atrybucji, o różnych błędach i problemach, no to przejdźmy do tego, jak sobie z tym radzić. I można poradzić sobie z tym za pomocą na przykład server-side tracking, czyli Przez Google Tag Managera wdrażamy mierzenie konwersji zamiast bezpośrednio z przeglądarki, która bywa blokowana przez adblocki różnego rodzaju, czy też sama nie wysyła danych, no to server-side tracking pomaga, jakby omija ten problem i dane są wysyłane bezpośrednio z serwera. Minusem tego no jest to, że jest to po prostu rozwiązanie płatne, tak więc wdrożenie jest płatne, jest to trochę bardziej skomplikowane, no i trzeba opłacać comiesięczną licencję, żeby to działało. Wdrażając server-side tracking, nie można też zapomnieć o tym, żeby wdrożyć po prostu konwersje rozszerzone i Facebook Conversion API, bo to jest też odpowiedź systemów reklamowych na to, żeby uzupełnić te braki w danych. Bardzo ważny jest też poprawnie wdrożony consent mode. I tutaj najczęstszym błędem, z jakim się spotykamy, jest to, że da się na przykład korzystać ze strony internetowej bez wyrażenia jakiejkolwiek swojej opinii o tym, czy chcemy, żeby nasze dane były śledzone, czy nie chcemy, żeby były śledzone. Tak więc no wygląda to po prostu tak, że jest to jakiś mały banerek na dole, a strona jest interaktywna. Czyli jakby można robić ze stroną co się chce, a ten mały banerek nam w ogóle, ani to w ogóle nie przeszkadza w korzystaniu ze strony. I no, to powoduje, że ten użytkownik nie wyraża zgody w ogóle, a jakaś część by tych użytkowników wyraziłaby zgodę. Tak więc poprawne wdrożenie przede wszystkim powinno polegać na tym, że jak wyświetla się baner z Consent Mode, to cała strona się na przykład lekko wyszarza i jest nieaktywna. Nie da się nic tam zrobić na tej stronie do momentu, aż użytkownik tego banera no, nie zamknie albo nie wyrazi zgody, coś kliknie, jakoś zaopiniuje, czy on chce, czy nie chce, żebyśmy go mierzyli. Myślę, że mając tę całą wiedzę odnośnie atrybucji, tego jak te systemy mierzą, jakie są niuanse, gdzie są dane przypisywane, gdzie są błędy i tak dalej, możemy przejść do tego, jak odnaleźć się w tym chaosie, jak podejmować sensowne decyzje biznesowe oparte o dane, które są, nie chciałem, jakby pierwsze, co mi przyszło na myśl, szczątkowe, ale one nie są szczątkowe, po prostu są wybrakowane i niepełne i są w tych danych różnego rodzaju rozbieżności. Po pierwsze, nie skupiaj się na liczbach. Nie jest dla nas w analityce internetowej istotne to, że mamy 25 tysięcy złotych wartości zakupu w jednym systemie, a drugi nam pokazuje 20 tysięcy, bo gdzieś tutaj mogą być błędy. I może być tak, że te realne zakupy są na przykład razy dwa. Natomiast jak już porównujemy sobie te dwa przykłady, to widzimy, że pierwszy system daje nam trochę lepsze wyniki niż drugi system. Tak więc powinniśmy oprzeć się na pewnego rodzaju proporcjach i te proporcje porównywać. I tymi proporcjami odnosić się także do decyzji wydatków budżetowych.
I wiedząc to, można by było delikatnie przepchnąć budżet z drugiego systemu do pierwszego. Nie w jakiś znaczący sposób, ale część środków przenieść, bo mamy do tego dobre potwierdzenie, patrząc właśnie na te proporcje i trendy. Nie powinieneś też opierać decyzji tylko i wyłącznie na podstawie danych, które widzisz w Google Analytics, ze względu na to, że no, te dane będą mocno rozbieżne pomiędzy systemami reklamowymi, szczególnie Google Analytics będzie faworyzować no, Google Ads, wyszukiwarkę, są to jakby jest to jedna rodzina. Też nie dziwię się, no bo Google'owi jest trochę łatwiej zebrać te dane, bo Google, jak ktoś nie wejdzie na stronę, to nie wie tak naprawdę, nie ma, powiedzmy, zaciasteczkowanego tego użytkownika i jak ktoś przez pół roku oglądał nas na Facebooku czy TikToku i dopiero wtedy zrobił zakupy, ten użytkownik przez pół roku nie istniał dla Google Analytics. Musisz też na te dane patrzeć trochę szerzej i uwzględnić tę wielokanałowość marketingu, wielowątkowość marketingu. Mieliśmy takiego klienta, gdzie to Google Ads odpowiadał za w zasadzie wszystkie konwersje. Tam przewaga była przytłaczająca, ale mimo to 2/3 budżetu, może nawet trochę więcej, to dawno temu nie pamiętam tak dokładnie, ale zdecydowana większość budżetu była wydawana na Facebooka. Dlaczego? Dlatego, że klient wprowadzał dość, powiedzmy, nowy produkt na rynku. Ten produkt nie miał jeszcze zbudowanej jakiejś rozpoznawalności i Facebook tę rozpoznawalność zapewniał. Tak więc Facebook był tym pierwszym punktem styku klienta z marką, z tym produktem. To tam opowiadaliśmy o tym, co to jest, jakie są korzyści z tym związane, dlaczego warto to kupić, czemu teraz, a nie za pół roku i dlaczego warto kupić ten, a nie jakiś inny konkurencyjny produkt. I w tym wypadku to Facebook rozpoczynał całą ścieżkę zakupową, więc jakbyśmy wycięli Facebooka, to nagle okazałoby się, że reklamy Google'a nie mają się komu wyświetlać. I tu byłby problem. I w taki sposób dobrnęliśmy do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że temat analityki jest dla Ciebie już bardziej przystępny <laughs> niż to było przed tym odcinkiem. Jeśli masz jakieś pytania, zadaj je w komentarzu. Jeśli podobał Ci się odcinek, mam nadzieję, że tak, to zostaw koniecznie lajka, zasubskrybuj kanał, komentarz też zostaw i wszystkie te reakcje, jakie w mediach społecznościowych podbijają zasięgi, będzie mi mega miło. No i co? Słyszymy się wkrótce. Do usłyszenia. Cześć!
Cześć!